Cześć, witajcie. Chciałam dzisiaj Wam pokazać bazę balonową od Craftuli. Będziemy dzisiaj po prostu latać. Kwestia jest tego typu, że tak wygląda baza. I jak to zakupiłam, pomyślałam wpierw o tych projektach dziecięcych, nie ukrywam, ale później jak się jej przyjrzałam dalej, to myślę, że ona będzie gościć jeszcze w takich osiemnastkach, w ogóle generalnie myślę, że w temacie podróżniczym będzie po prostu świetna i się nada. I w pewnym momencie pomyślałam, że będzie piękna do takich romantycznych kartek ślubnych. I taką właśnie miałam okazję stworzyć i tak ona wygląda. Jeżeli chodzi o kolory, to zasugerowałam się zaproszeniem. Są właśnie takie ciemniejsze po prostu kwiaty i tak właśnie to sobie zbudowałam. Dałam tutaj tekturkę, parę modej. No, ciężko mi tłumaczyć każdą rzecz, którą tutaj po prostu poprzyklejałam, bo nie ukrywam, że to było na zasadzie takiego, o, dałabym tutaj koronkę, to za mną chodziło, żeby tutaj dół, ten kosz taki zrobić najbardziej jakiś taki realny. Jak przyklejałam zwykły papier, to mi się nie podobało, a jednak taki, jak jest odstający, to moim zdaniem wygląda dużo lepiej, a to nie jest nic innego jak po prostu karton. Kawałek po prostu kartonu przyklejony, wiadomo, odczepiona ta taka część papiernicza i mamy coś takiego. No moim zdaniem świetny efekt to daje. Także, o, tektura falista, tak próbowałam sobie przypomnieć, jak to się nazywa. I co jest takie istotne, to jeszcze to, że tutaj jest mnóstwo koloru, bo mam i fiolet, i brązy, i trochę czerwienią, i bieliłam, także tak prawdę powiedziawszy, ten efekt końcowy to naprawdę na ten efekt końcowy nazbierało się co nieco po prostu tutaj po prostu barw. To też jest tak mniej więcej jak na zaproszeniu. Nie jest idealnie, identycznie, o tak powiem. Musiałam to też tak, żeby technicznie mi tutaj grało. Może nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale tutaj znalazło się też miejsce na suszki i tutaj są takie dwa kwiatuszki dołożone do po prostu całości. Także tyle, jeżeli chodzi o samą kompozycję z przodu. Tak wygląda tył i w środku są życzenia. Wiadomo, wspomagałam się szablonami, które są dostępne tutaj do tego kompletu kartki, bo wtedy zdecydowanie po prostu łatwiej wymierzyć wszystko i lubię to, bo wiecie, biorę tylko ołówek, taki nawet zwykły ołówek gumką, później ścieram ewentualnie to, co mi gdzieś tam po prostu nie pasuje. Fajnie naprawdę mi się z tymi szablonami pracuje. Słuchajcie, pokażę Wam jeszcze do kompletu zrobiłam taką kopertę, znaczy koperta jest normalnie kupna, natomiast zrobiłam na niej takie wytłoczenia z maski.
I delikatnie oczywiście ozdobiłam, bo lubię, jak cokolwiek się na tych kopertach po prostu dzieje. O, myślę, że teraz fajnie widać, nie? Te serduszka, także nie są one takie nachalne, o tak, rzucające się od razu w oczy, ale jak ktoś przybliży, to naprawdę po prostu je widać. Także tak wygląda komplet ślubny z wykorzystaniem tej bazy właśnie balonowej. Także tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Pozdrawiam, pa!